I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever, forever, forever. I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever, forever, forever. I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving.
No fajnie schodzisz, fajnie. Dawaj, idziemy. Oni jeszcze nie przyjechali, ale chodź, idziemy. Dzień dobry. W czwartkowy poranek. <laughs> Domin z dzieciakami pojechali do piekarni, cukierni, jak zwał, tak zwał, żeby kupić nam coś na śniadanko i żebyśmy nie musiały nigdzie jechać. A okazało się, że coś tam dzieciaki chcą, jakieś ciastko czy coś, a tego tam nie ma. A Domin mi kupił kawę na wynos, więc trzeba jechać.
Tak? Jedziemy z nimi, nie? Żeby kawa na wynos mamie nie wystygła.
Moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together?
Sponsor dzisiejszej wycieczki. <laughs>
Jestem waszym sugar daddy.
No raczej. Sara nagrywa swój filmik.
No. Dzień dobry. Dzisiaj będę... Mama, boję się do wody.
No ja też.
Ja się nie boję.
Dawaj, Oleńko, skakuj do wody.
Boję do wody. Czemu?
Kółko idealne dla mnie.
Nami?
Ponton ratunkowy.
<laughs>
Czemu pan to ratunkowy?
No bo tak wygląda.
Dawaj, foczko.
Boję się! Mama, boi się?
Nie, po prostu mi zimno.
Mama, no dawaj!
Teraz.
No dawaj no.
Ja się boję, że ja, wiesz, ja wypadnę.
Tu dzieci już całe ten.
Nie weszły całe.
I do wody tej, albo ci popchnę!
Proszę mnie nie stresować.
I do wody! Popchnę ci mamę!
Przestań.
Boję się!
No Mila, słucham
Stop the time, don't you know that I would?
Jak?
'Cause I'm just loving this moment.
Fajnie.
Can we stay here forever?
Ale Ale...
Forever.
No
Forever.
woda jest zimna, skąd do wody będzie powiedz?
No. Dawaj, skakuj mi, Klarcia.
I watch you as you drive.
To samo tam płyń z Jasiem z mamusią.
Do you know I'm looking?
Ale ja nie jestem zimna.
Co, misia?
Mila nie lubi. Wszystko co dobre szybko się kończy, no i mamy dzisiaj ostatni dzień tutaj, w tym pięknym miejscu. Nie ostatni dzień we Włoszech, dlatego że jutro wyjeżdżamy stąd o 10:00, jedziemy nad Gardę, tam sobie pochodzić, pozwiedzać, bo myśleliśmy, żeby wyjechać dzisiaj wieczorem, ale nam trochę szkoda tak wyjeżdżać, bo wiadomo, że z dziećmi to najlepiej jechać na noc, dlatego stwierdziliśmy, dobra, podzielimy sobie tą jutrzejszą trasę i jedziemy nad Gardę, później właśnie pochodzimy sobie tam i wyjedziemy wieczorkiem, żeby właśnie jechać już na noc.
W ogóle.
Don't wanna wake up, I might be dreaming.
I might be dreaming. You're stirring things up. My heart is beating. My heart is beating. I won't let go. I can't say no. My heart is yours, so I say here we go. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. I'm like a spinning top. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. And I keep spinning you. See right
Jedziemy po naszą ostatnią pizzę tutaj. Nie wiadomo, czy ostatnią pizzę we Włoszech, bo jeszcze jutro będziemy prawdopodobnie jeść. Ale ostatnią pizzę tutaj.
Tutaj, no, bo już raczej nie będzie możliwości gdzieś tam ten.
No, na pewno nie. Ale to jest taki absurd Włoch, że ja po prostu nie mogę tego ogarnąć. Oprócz tego, że no, trzeba się przyzwyczaić do tego, że mają otwarte tak, a nie inaczej. <laughs> Czyli najczęściej, kiedy my wypadało, że akurat byśmy mogli coś zjeść, no to było zamknięte zawsze. Po prostu nigdy nie mieliśmy tak, żeby to było wypadało w naszych godzinach jedzenia, nie?
Tak, nigdy.
Nigdy po prostu. No ale, no okej, tak mają i tyle. Ale to, że na przykład to, że dzisiaj chcieliśmy zamówić pizzę tam, gdzie ostatnio zamawialiśmy, ale wiecie, dzwonicie do pizzerii i wam nagle mówią, że oni dzisiaj pizzy nie mają, tylko restaurację, gdzie jest na przykład piątek. To jest piątek, więc no nie wiem, nie spodziewałabym się, że w piątek nie mają pizzy. Akurat. <laughs> Więc no. A z tyłu jak zawsze kolorowy, nie kolorowy, tylko wesoły autobus. O, kichacie. Dzięki. Pięknie teraz wszystko wygląda o tej godzinie z takim światłem. Aż smutno, nie?
O.
Że nie ostatni raz jedziemy tą drogą, no bo jeszcze jutro trzeba będzie stąd wyjechać. Ale że no.
Przedostatni raz.
Przedostatni. Ostatni raz w tej godzinie.
through me, do that to me. So let's do this, baby. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. I'm like a spinning top. Not used to do this, it ain't my style. It ain't my style. You see right through me, I don't wanna hide. No, I don't wanna hide. I won't Let go, I can't say no. My heart is yours, so I say here we go. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. I'm like a spinning top. You do that something to me, you do that something to my heart.
Co?
To?
Patrzcie, jaka pizza. Uwaga. No daj, otwórz.
To na mamę, to na mamę. Owen.
Co?
Tata, daj mi kubek to.
Ktoś tu wstał na pizzę specjalnie. Zasnęłaś O,
Mama, mam to dla ciebie.
już pakuje nas Domino. Tam piękny widok, którego nic prawie nie widać. <laughs> No ale na żywo jest przepiękny. Tu też nic nie widać. Jest tam z oddala widać miasto. Chce się wyjeżdżać, nie Domin? <laughs> Co? Pytam się, mówię, że nie chcę się wyjeżdżać.
Co?
<laughs>
Jezu, co ty mówisz?
Mówię, że nie chcę się wyjeżdżać.
A, no jasne, że nie. Weź te komary mnie nie przekonują.
No, w pokoju też jest jakiś mnie pogryzł po nogach teraz, jak usypiałam Mirosławę. No, smutno, smutno, no co zrobić? Za szybko ten czas mija. Dobry. Ostatniego dnia oficjalnie. Bo Mirosława wyszła, ja w swetrze, a tam na golasa. Domin, widać, że to twoje dziecko.
Czemu?
No bo tak ubrana jak ty.
Aha, no.
A ja w swetrze.
Gdzie ty idziesz?
Mam kawkę, mąż mi przyniósł, bo już... No to moja kawa! Nie możesz.
Nie.
A idź mi stąd, mamo. <laughs> Już nie będziemy robić tutaj kawy, tylko właśnie gotową wypiję.
Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried.
Dobra, oficjalnie wyjeżdżamy stąd. Żegnamy się z tym miejscem.
Tak, żegnamy się z tym pięknym miejscem.
No, przepięknie jest.
No, naprawdę cudownie.
Polecam bardzo serdecznie, jeżeli ktoś chce przyjechać, to jak najbardziej.
Na pewno się nie...
Chcemy latem do domu, żeby był internet.
Jak się mówi?
Nie możesz mówić, że się nie zawiedzie, bo zależy, czego oczekuje.
A, no tak, tak.
Żeby internet Tak, będę oglądała Sale Wikusia.
<laughs> Jak ktoś... <laughs> Dzieci się cieszą, że wracają do domu, będzie internet. Jeżeli ktoś chce mieć blisko morza, no to na pewno to nie ta lokalizacja.
Będę oglądała Sale Wikusia.
Bo trochę do morza kawałeczek jest, ale już kilku z Was polecałam, bo pytaliście, gdzie jesteśmy, żebym wysłała link, więc wysyłałam.
Ale idziemy łapać ryby. Idziemy na ryby jutro.
Tutaj w opisie też Wam dam link, żebyście mogli sobie zobaczyć.
Ja jestem wysłałam śmieci.
No ale było naprawdę super, bardzo polecam to miejsce, piękne i nam nie przeszkadzała ta odległość od morza z tego względu, że nam zależało po prostu na basenie, a basen był naprawdę super, więc polecam.
Słyszała? Wiem, do którego kosza. Ja ci do. A butelki? Żółty to jest.
No, a teraz już wyjeżdżamy, żegnamy
To jest butelki.
Tak.
się i myślimy, że może kiedyś wrócimy.
Niebieski. Tu jest papier.
A teraz już kończę, bo jak słychać, wesoły autobus jedzie z nami, wszyscy
To ja biorę to pizzę jej tam. To ja siadałam tą pizzę.
To jest właśnie chyba to miejsce, że jednak chce się wrócić, nie?
gadają. No,
A
Do niego.
chce się wrócić, ale z drugiej strony wiemy, że za rok nigdzie nie pojedziemy.
różowy to opakiery.
To na pewno, ze względu na wykończenie domu.
Rybę.
I wiadomo, no, kasa na to będzie szła. <laughs> Więc nie pojedziemy na wakacje za rok.
Tata! Tata, co jeśli złowimy rekina?
Nie złowimy rekina, kochani, bo nas zje.
No. <laughs> No, więc tak. Za 2 lata tak myśleliśmy, że może nie wiadomo co, ale zobaczymy.
Gdzieś coś.
Zobaczymy. Trochę też tęskno jest za Chorwacją, nie?
Tak.
Mimo że to było fajnie, podobało nam się bardzo. Cieszymy się, że mieliśmy takie wakacje, że wiecie, że właśnie trochę nad basenem, parę dni na plaży i zwiedzanie. Bo tak 2 tygodnie, jak mieliśmy w zeszłym roku w Chorwacji leżenia tylko na plaży, chodziliśmy tylko na plażę, to mieliśmy już dosyć i po prostu nie. Też za parę lat, <laughs> za te 2 lata na przykład, będzie problem taki, że my lubimy taką pogodę, jak jest w tym momencie, czyli właśnie jest ciepło, ale nie ma takiego skwaru, upału, takiego wiecie, jak na przykład właśnie było rok temu w Chorwacji, czy na pewno będzie tutaj w lipcu czy sierpniu. Taka pogoda dla nas jest idealna, tak o między 27 a 31 było, nie?
No, w jeden dzień chyba było 34.
No.
A to też nie było tak odczuwalne jakoś.
Tak, bo jeszcze nie było tak nagrzane, wiesz co chodzi? Ta ziemia nie była tak nagrzana i od niej nie grzał taki żar, bo tak w tej, wiecie, jak już jest sezon i tak ciepło już od dłuższego czasu, to ten żar aż płynie nawet z ziemi, czuć po prostu z ziemi ten żar.
Chyba tak, no.
A tutaj mimo tego, czy jest tu czterech, czy jest tu czterech? Dobrze powiedziałam, tak. <laughs> To nie było tego tak odczuwalne. Zresztą od razu wskoczyliśmy do basenu, to już w ogóle nie było tego czuć.
No, już kompletnie.
Było super. No więc mówię, że będzie problem, dlatego że dla nas idealnie w takim razie byłoby jeżdżenie na wakacje właśnie czerwiec, wrzesień, ale no Jasiu idzie do szkoły, więc to będzie problem, żeby tak jeździć na wakacje, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w końcu. Jeszcze mamy czas na zastanawianie się. No, ale było super.
Było super, naprawdę było super.
Right in I fail, so can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing?